Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotowałam szybciutki filmik. Banany w czekoladzie z kokosem. Deser w sam raz dla naszych milusińskich. Zapraszam do oglądania.
Przygotowanie deseru rozpoczynamy od przekrojenia bananów wzdłuż, a następnie w poprzek na mniejsze części. Połamaną czekoladę rozpuszczamy w kąpieli wodnej z dodatkiem margaryny i cukru, cały czas mieszając. Banany nabijamy na patyczki do szaszłyków, maczamy w sosie czekoladowym i obtaczamy w wiórkach kokosowych. Tak przygotowany deser wkładamy na 2 godziny do lodówki. Po więcej przepisów zapraszam na smakowitedania.blogspot.com.